Hej, cześć, witajcie ponownie. Dzisiaj omówimy sobie zapowiedzi Egmontu na rok 2022. W zasadzie będzie to odcinek bardzo podobny do tego, co zrobiłem w zeszłym roku, czyli po prostu omówię wszystko, co zostało zapowiedziane podczas MFKIG i dam tam po prostu swoje wrażenia. Natomiast główna zmiana jest taka, że tym razem nie będę czytał skryptu, który specjalnie przygotowałem, a po prostu siedzę sobie przed mikrofonem na spokojnie, mając zdjęcia i będę je po kolei omawiał. Na wstępie zaznaczę, że będziecie mieli na dole na pasku podzielone na sekcje, czyli na komiksy, powiedzmy, Marvel, DC i poza. Natomiast od razu chcę zaznaczyć, że niestety o komiksach tych, które na początku będę mówił, wiem po prostu bardzo mało i powiem tylko, że są. Jeśli kogoś interesuje, jeszcze nie wie, że co zostanie zapowiedziane, co zostało zapowiedziane, co zostanie wydane, no to generalnie zachęcam, natomiast no, wiem o nich stosunkowo mało, dlatego ewentualnie nie narzekajcie i po prostu przesuńcie sobie do sekcji Marvela czy DC, bądź po prostu tego, co Was interesuje. Od razu zaznaczam tak więc, że nie będę mówił o komiksach frankofońskich, nie mam pojęcia, czego one dotyczą. Mogę Wam jedynie powiedzieć, że okładki mi się podobają czy nie, natomiast myślę, że nie po to tutaj przyszliście. Żal czasu mojego, waszego, także na pewno gdzieś tam recenzje z tych komiksów mogą się pojawić na kanale, nie wykluczam, natomiast no, mogę powiedzieć, że póki co nic o nich nie wiem i dlatego nie będę się wypowiadał. I jedną z takich kolejnych rzeczy będzie Hellboy, o którym wiem, że będzie i z tego co widzę będzie Hellboy crossover z BBPO, jak dobrze pamiętam, tak się ta seria nazywała. Będzie crossover Hellboya z tą oto serią, myślę, że coś, na co fani bardzo czekali, ale pojawi się także kolejny tom z serii AB Sapien. No myślę, że fani tego uniwersum będą zachwyceni, ja niestety nigdy nie miałem okazji czytać, także przejdę dalej. Kolejną z takich rzeczy bardzo podobnych jest Czarny Młot, z którego to zostaną wydane dwa kolejne tomy, czyli Reborn i Visions. Jedna seria, czyli Reborn, jest pisana przez Lemire'a, autora głównej serii, natomiast Visions jest pisane przez kogoś innego. Fajnie, że to uniwersum się rozrasta, ja gdzieś tam mam w planach sobie je nadrobić, bo słyszę zewsząd super opinie i słyszę, że to jest naprawdę ciekawe uniwersum, do którego po prostu warto, dla którego warto ten czas poświęcić. Natomiast no, nie miałem okazji nigdy czytać, także mogę Wam po prostu powiedzieć, że będzie. Usagi, kolejne z tomy, które będą, będzie kontynuacja Usagiego w kolorze. Z tego co się orientuję, będzie jeszcze kolejny zbiór tych historii, tak jak miało to miejsce wcześniej. No, Usagi całkiem udana seria, więc myślę, że fani będą zadowoleni. Z takich zupełnych nowości będzie Chibi Usagi. To jest o tyle ciekawa seria, że będzie skierowana dla naprawdę małego odbiorcy, młodego odbiorcy, także Fajnie, że ktoś będzie miał okazję, powiedzmy, od tej maleńkości czytać sobie Usagiego, bo potem będzie miał ciekawy przeskok, kiedy przejdzie sobie do tej głównej serii, skierowanej jednak dla troszeczkę starszych. No i przejdźmy dalej. Conan. To samo co w przypadku poprzednich, nie znam uniwersum Conana, wiem, że są fani tego świata i cieszę się ich szczęściem, że zostaną wydane w przyszłym roku dwa Epic Collection. Natomiast co o nich mogę powiedzieć? No tyle, że są i że mają całkiem niezłe okładki. Dalej, i tutaj już mogę coś więcej powiedzieć, czyli gry komputerowe. Będzie kolejny tom Wiedźmina, myślę, że nie jest to zaskoczenie, wiemy, że Wiedźmin cały czas jest gdzieś tam, powiedzmy, co roku wydawany i cały czas sukcesywnie pojawia się na naszym rynku. Cyberpunk. I to mnie trochę zaskoczyli, bo to jest Cyberpunk Where is Johnny? To jest seria, która miała premierę gdzieś tam dawno przed premierą samej gry. I z tego, co pamiętam, ta seria ogółem była dosyć średnia, ale co najważniejsze, ona chyba się nie doczekała nigdy papierowego wydania, a może już teraz się doczekała, musiałbym to sprawdzić. Natomiast pamiętam, że w momencie, kiedy ja to czytałem, a czytałem to jakoś w okolicy wydania ostatniego zeszytu Trauma Team, kiedy przygotowywałem odcinek co czytać z Cyberpunka, zresztą tam zawarłem, z tego co pamiętam, tę historię, no to generalnie Where is Johnny był po prostu chyba tylko dostępny w internecie i to jeszcze przez jakieś kody, nie pamiętam. Natomiast fajnie, że ta seria zostanie wydana. Jest to całkiem ważna seria dla uniwersum, także no cóż, polecam mimo wszystko. No i Horizon Zero Dawn, nie czytałem tego ostatniego, tego pierwszego tomu, który u nas został wydany w Polsce, bo jeszcze nie skończyłem gry, a z tego, co się orientuję, to jednak komiks jest po grze. Natomiast myślę, że jak ktoś był fanem, no to chętnie sięgnie i po drugi tom. Przechodzimy dalej, czyli Star Wars. I tutaj jest pewne zaskoczenie, to znaczy <laughs> pewne zaskoczenie i niezaskoczenie. Generalnie nowe historie z Gwiezdnymi Wojnami sprzedają się świetnie, dlatego zostaje wydana kolejna seria, czyli Doktor Aphra. Z tego, co słyszałem, to ta seria jest chyba dość chwalona, albo po prostu inna seria z tą bohaterką. Jeśli ktoś coś wie, to chętnie posłucham waszych komentarzy. Natomiast mnie to całkiem ciekawi, jeśli ta seria jest faktycznie tą serią, albo po prostu będzie całkiem udanym produktem, no to szczerze mówiąc nie widzę przeciwwskazań, żeby sobie tę serię sprawdzić. Inna rzecz, to co jest bardzo ciekawe według mnie, to to, że Tomasz Kołodziejczak zapowiedział, iż będą wydawane spin-offy. I to jest ważna rzecz, bo niektóre spin-offy potrafią być naprawdę ciekawe, no ale jednak jest to jeden tom, który jest jedną zwartą historią, także fajnie jednak wiedzieć, że takie serie też będą się pojawiały na naszym rynku i między innymi takim komiksem będzie Star Wars Vader Dark Visions. A poza tym będzie jeszcze wydany jakiś crossover, natomiast od razu zaznaczę, że nie czytałem tych pierwszych serii, wiem mniej więcej, o co tam chodzi, ale nie czytałem jeszcze tych najnowszych serii, mam je w planach gdzieś tam nadrobić. I między innymi właśnie tam będzie jakiś evencik w postaci War of the Bounty Hunters. Ale no, myślę, że ludzie, którzy czytali już ten komiks, będą wiedzieli po prostu więcej, albo po prostu czytali Bounty Hunters, które się u nas w Polsce ukazały. Kolejna sprawa, czyli Star Trek. No uniwersum, które Tomasz Kołodziejczak bardzo chce u nas w Polsce wydawać, ale widzę, że popytu chyba na to nie ma. Zostaną co prawda wydane dwie nowe historie, a konkretnie jedna będzie kontynuacją tomu wydanego już u nas, czyli Rok Piąty. Natomiast będzie jeszcze Lustrzany Wszechświat, czyli inny komiks z uniwersum Star Treka. Natomiast no nic Tomasz Kołodziejczak nie mówił o dobrych wynikach czy cokolwiek, nawet mówił, że no sprzedaż słabsza niż Gwiezdne Wojny, wiadomo, ale no ewidentnie nie są chyba zadowoleni. Znaczy ewidentnie chyba nie wiem, nic nie zostało ani tak, ani na nie, więc no generalnie wydawany będzie dalej, ale no co dalej, to się okaże. W sensie, czy to będzie dalej jakoś mocno rozwijane, czy tak no dość słabo, no to się okaże w przyszłości. Z komiksów różnych między innymi zapowiedziano nowy uniwersum, nowe opowiadania Gaimana, w tym Snow Glass Apples. Natomiast czym to jest, nie wiem, ja się chętnie o tym przekonam, bo Gaiman, jak wiecie, często pojawia się na moim kanale, także i te opowiadania pewnie chętnie sprawdzę. Ponadto zapowiedziano kolejny tom Blade Runnera przed premierą pierwszego tomu i to jest dość ważne. Także widać, że Egmont chce te uniwersum rozwijać i fajnie, w sumie czemu nie? Blade Runner jest na tyle szeroki, że można z nim zrobić naprawdę wiele. W szczególności, że ta okładka drugiego tomu wygląda super, także ja czekam aż mi przyjdzie pierwszy tom. Ale dobra, przechodzimy do dania głównego, myślę creme de la creme, na które wszyscy czekają, czyli Marvel. Zapowiedziano aż 8 serii z Marvel Fresh plus Event. Więc tak, Silver Surfer Czarny, jest to seria Catesa z bardzo ładnymi rysunkami, o ile nie najlepszymi w całym Marvel Fresh, aczkolwiek tutaj już myślę, że mówię zbyt dużymi słowami. Natomiast jest to jedna z najbardziej udanych serii, zamknięta z tego, co się orientuję, w jednym tomie, także można ją sobie tak, wiecie, dziabnąć tako. I z tego, co się orientuję, jest naprawdę dobra. Sam już sobie ostrzę na nią ząbki, bo jest naprawdę, nasłuchałem się tyle na jej temat, że już chciałem ją kupować w angielskim wydaniu, no ale tutaj nasz Egmont miło zaskoczył, że będzie polskie wydanie. Kolejny tom Immortal Hulka, niebawem materiał na kanale o pierwszym tomie, jestem zachwycony tą serią już od dawien dawna, więc każdy tom przytulę, super, jakby czytajcie Immortal Hulka, bo jest fantastyczny, nie wiem, co wam więcej powiedzieć. Tony Stark Iron Man.
To jest seria pisana przez Slotta. Bardzo średnia, tak na dobrą sprawę nie wiem, co o niej mogę pozytywnego powiedzieć. Myślę, że gdzieś tam, jeśli będzie to wydawane w większych tomach, to może sprawdzę, bo nie chce mi się tego czytać, tak wiecie, po 6 zeszytów co kilka miesięcy. Ale już sprawdzać sobie to w jakimś tam większym tomie, żeby zobaczyć w ogóle, jak to Slott pisał, to spoko, natomiast no to była tak rozbebłana telenowela, że no myślę, że dla wielu będzie to po prostu strata czasu. Uncanny X-Men, no wiadomo, że musimy tutaj iść powoli do House of X i Power of X. Ja jestem zwolennikiem, by czytać dopiero od House of X, Power of X, aczkolwiek myślę, że to Uncanny X-Men sprawdzę, bo hej, czemu nie? Ale no, zobaczymy. Doctor Strange, kolejny tom. To chyba będzie już koniec, bo generalnie z tego, co się orientuję, seria pisana przez Wade'a ma 20 zeszytów, a 11 już się ukazało w Polsce. Seria mocno przeciętna, skierowana do bardzo specyficznego grona odbiorców, którzy no pewnie sięgną i tak po ten drugi tom, natomiast na pewno nie są to fani serii Aarona czy Catesa. Kolejny tom Avengers, z tego, co się orientuję, to będzie ten tom z Drakulą, bardzo chwalony, bardzo doceniany przez wielu czytelników. Ja generalnie czekam, aż mi drugi tom przyjdzie, bo niestety było opóźnienie z premiery z tego drugiego tomu, także no czekam. Natomiast no, myślę, że chętnie sprawdzę. Boję się niestety, jak wypadnie to dalej, bo z tego, co się orientuję, Aaron no, nie miał pomysłu na tę serię, nie umiał pisać tych bohaterów i słyszę opinię, że ta seria no rozwinie się spokojnie, ona będzie super, ale no gdzieś tam jak sobie z wami dyskutuję często w komentarzach, no to wspominamy, że ta Avengers chyba nie wyszło, no ale zobaczymy. Drugi tom za chwilę, może się jeszcze przekonamy. Avengers bez drogi do domu. To jest crossover, który brał mniejsze postaci, bardziej takie poboczne i generalnie wrzucił je w wir jakichś tam ciekawych wydarzeń. Z tego, co się orientuję, ta seria była całkiem nieźle przyjęta i szczerze mówiąc chętnie ją sobie sprawdzę, bo zapowiada się całkiem obiecująco, a w sumie z racji, że crossoverów do pewnego momentu nie będziemy mieli, teraz mamy taki leciutki oddech, no bo wiecie, nowe serie, no to chętnie sobie nawet to sprawdzę. I ostatnia z rzeczy, czyli The Amazing Spider-Man Hunted. Fantastyczny komiks. Ja szczerze mówiąc pamiętam, że jak czytałem go gdzieś tam po angielsku, to byłem nim zauroczony totalnie. Teraz sobie czytam tam na bieżąco od początku serię Amazing Spider-Man pisaną przez Spencera i dlatego jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak to tam będzie wyglądało, powiedzmy, z tą znajomością tych poprzednich zeszytów. Natomiast no, cieszy mnie, że będzie to wydane. Co jest najważniejsze, Hunted to jest tom czwarty, czyli jeszcze pomiędzy tym ukaże się tom trzeci, pewnie gdzieś tam na początku roku po prostu Amazing Spider-Man będzie pojawiał się często. Lecimy dalej. Ostatnia z rzeczy, która została zapowiedziana w związku z Marvel Fresh, to Wojna Światów, czyli War of the Realms. Fantastyczny event, który swego czasu omawialiśmy z chłopakami na Pop Comics.
Ja pamiętam, że bawiłem się przy nim świetnie, mam nadzieję, że będzie wydawany z jak największą ilością tie-inów. Przy okazji zostanie wydany także drugi tom Thora, co jest logiczne, bo jakby ten tom wiąże się mocno z War of the Realms. I pojawi się Avengers, który jest de facto tie-inami do War of the Realms, a także King Thor, który jest epilogiem do tej historii. No ja szczerze mówiąc polecam i gdzieś tam jak już będzie premierował, to na pewno możecie spodziewać się odcinka. No i z Marvel Classic generalnie zapowiedziano po prostu kolejne rzeczy tego, co wydają, nie zapowiedzieli jakiejś nowej linii czy czegokolwiek, więc mogę wam powiedzieć, że po prostu będzie kolejny tom Punktów Zwrotnych, będzie kolejny tom Ultimate X-Men, będzie kolejny tom Marvel Knights Punisher, będzie kolejny Epic Collection ze Spider-Manem, będzie kolejny tom Fantastycznej Czwórki, pomimo że pierwszy jeszcze się nie ukazał, ale już zapowiedziano drugi, i będzie kolejny tom Kapitana Ameryki. Co z tego wyjdzie? Nie mam pojęcia, natomiast myślę, że jeśli czytacie po prostu tę serię, albo no nie wiem, będziecie mieli okazję niebawem już w grudniu przeczytać pierwszy tom z tych punktów zwrotnych, no to będziecie mniej więcej wiedzieli, jak to wygląda, z czym to się je, no i czy po prostu warto po to sięgać. Ja osobiście na pewno sięgnę po Fantastyczną Czwórkę, bo nigdy nie miałem okazji czytać nic z tymi bohaterami. No, myślę, że też Kapitan Ameryka, natomiast szczerze mówiąc, no nie wiem, zobaczę gdzieś tam jak przeczytam powiedzmy poprzednie tomy, to zadecyduję, ale no fajnie, że po prostu jakby Egmont wie, że są fani tych serii i będą kolejne ich tomy. Z Marvel Classic zapowiedziano także kilka nowych tytułów. Wśród nich jest Daredevil Marka Waida. Seria dość specyficzna, z bardzo dobrym startem i kiepskim zakończeniem. Natomiast co jest ważne? Jest Mark Waid, a potem jest Chip Zdarsky. I o ile Waida no musicie sobie zdecydować, czy chcecie czytać, czy nie, no to już wedle własnego sumienia. Tak, Chip Zdarsky napisał tak fantastycznie Daredevila, tak go pozmieniał, tak wprowadził tam swoje pomysły, że no po prostu musicie. No, Zdarskiego będę wam bardzo polecał, Waida wedle własnego sumienia. Będzie także Thor Straczyńskiego. Z tym komiksem akurat nie wiem totalnie, co powiedzieć. Mogę wam jedynie powiedzieć, że uwielbiam Straczyńskiego jako twórcę, uwielbiam jego sposób pisania, wyjątkowo patetyczny, ale i z taką wyższą kulturą języka. Fajnie się to czyta i dlatego chętnie sprawdzę ten tom. No i chyba największe zaskoczenie, czyli The Superior Foes of Spider-Man. Jest to seria Nicka Spencera, gdzie wziął na warsztat pobocznych villainów z serii o Spider-Manie i napisał ich własną historię. Fantastyczna rzecz podobno, ja na pewno gdzieś tam sprawdzę, bo no zapowiada się fantastyczny komiks, tak po prostu, wiecie, jakby Nick Spencer jeszcze póki co mnie nie zawiódł jakoś mocno, więc ma ten kredyt zaufania, by sprawdzać jego serię.
Lecimy dalej, więc tak, generalnie jeden slajd mi się nie uchwycił i to jest slajd o kontynuacjach bieżących serii DC i mogę wam jedynie powiedzieć, że z tego, co tam udało mi się wyłapać, będzie kontynuacja Detective Comics, będzie kontynuacja Batmana, będzie kontynuacja Green Lanterna i będzie kontynuacja Flasha, natomiast no nic więcej tam nie było i jakby, nie wiem, jeśli coś było, to mnie poprawcie, ale no generalnie powiedzmy nic ciekawego jakoś bardzo, no Green Lantern super, w sensie ja i tak będę pewnie gdzieś tam tę serię wam wspominał, ale no nie jest to coś, co powiedzmy, na co jakoś bardzo oczekuję. O wiele lepiej zapowiadają się kontynuacje serii, które już miały miejsce. Wśród nich Hellblazer Delano, kończymy Delano, będzie kolejny run, to już nam Kołodziejczak zapowiedział. Także fantastyczna sprawa, bo ja osobiście bardzo lubię Hellblazera, w sensie Konstantina, i dlatego im więcej go, tym lepiej. Lucyfer dostanie swoje zakończenie, też super. Myślę, że jeśli ktoś zbierał te nowe integrale, to będzie zadowolony. Wyjdzie także ostatnia historia z Joe Hill House, czy tam Joe Hill Comics, nie wiem, jak się ta linia nazywała. Natomiast będzie to już chyba ostatni tom z tego uniwersum póki co. Natomiast no myślę, że gdzieś tam kiedyś mogą się ukazać jeszcze kolejne, niewykluczone. Natomiast to będzie już ten ostatni komiks horrorowy, który no cała linia chyba wyszła całkiem nieźle. W sensie czytałem Toni, było super. Pośród lasu właśnie gdzieś tam będę się na dniach zabierał, także też jakby jestem pozytywnie nastawiony do tego. Z najciekawszych informacji zapowiedziano, że w przyszłym roku będzie wydawany dalej Sandman, co nie jest zaskoczeniem, ten wznowiony. Natomiast co jest ważne, to zapowiedziano, że będzie w przyszłym roku cel jest, aby doprowadzić do 7-8 tomu, a to już jest spore zaskoczenie w mojej opinii, bo generalnie no, to znaczy, że będzie ten Sandman co 2-3 miesiące, no co jest naprawdę sporym zaskoczeniem, biorąc pod uwagę, że no póki co dostaliśmy pierwszy tom w maju, a drugi tom w październiku. Lecimy dalej. Wśród kontynuacji znalazł się także DCeased i to będzie tom zawierający zeszyty wydane pierwotnie w ramach internetowych zeszytów, natomiast teraz zostanie to wydane tak na papierze. Nie wiem, czy to już zostało w Stanach wydane w papierze. Natomiast będzie to chyba 12 zeszytów, dość krótkich, także całkiem fajnie. DCeased jest fantastycznym uniwersum, więc jeśli czytacie, no to wiecie, o co chodzi, a jak nie, to polecam zajrzeć. Pisze to Tom Taylor, także ja jakby mam kredyt zaufania. Sam tom nazywa się Hope at World's Ends. Także no spoko. Jak ktoś lubi tak jak ja, to sprawdzi. Będzie kolejny tom Injustice, fantastycznie, Tom Taylor ponownie, więc jakby bierzcie w ciemno. I Batman Death Metal, coś, co już wiedzieliśmy wcześniej, bo na pierwszym tomie Death Metalu już zostało zapowiedziane, że całość zostanie zamknięta w okolicach kwietnia, tak? O ile nic oczywiście się nie przesunie.
Pozycje z Black Label, które zostały zapowiedziane, to Harley Quinn z Białego Rycerza. Jakby cokolwiek Murphy wyda, cokolwiek Murphy narysuje, ja to biorę w ciemno, więc może być spin-off Harley Quinn, ważne, że to będzie ładne chociaż. Tak samo będzie z Batmanem The Impostor, który może nie jest jakimś fantastycznym komiksem, bo jeszcze nie został wydany w Polsce, znaczy nie został wydany w Stanach, bo w Stanach chyba ukaże się dopiero w listopadzie, ale no rysuje go Sorrentino, więc jakby no jak na to nie czekać po prostu. Jedyne, na co autentycznie nie czekam, to Joker Harley, czyli po prostu jakiś komiks o tych bohaterach, ale totalnie nic o nim nie wiem i poza tym okładka mi się strasznie nie podoba, także nie wiem, może zerknę, ale wątpię. Ponadto zapowiedziano klasykę DC, wśród której jest kolejny komiks Granta Morrisona o nazwie Siedmiu Żołnierzy. Nie wiem, co to jest, ale no wierzę, że Grant Morrison raczej napisał coś ciekawego, więc polecam mieć na uwadze. Zapowiedziano także The Brightest Day, czyli to będzie chyba najjaśniejszy dzień w Polsce, jakoś tak. Jest to jakby kontynuacja Najczarniejszej Nocy. Myślę, że eventu naprawdę no, kultowego. A z tego, co się orientuję, The Brightest Day jest o wiele ciekawsze, więc no fajnie, że wreszcie sobie przypomniano, że wydano Czarną Noc, więc teraz należy wydać Jasny Dzień, bo wydawało mi się, że już o tym trochę zapomniano, albo po prostu sprzedaż była tak badziewna. A szkoda, bo kurde, jakby nie patrzeć, to jak jedno już jest wydane, no to aż drugie się prosi. Na coś, co zdecydowanie nie czekam, to jest Green Lantern The Sinestro Corps War. To jest komiks Jeffa Johnsa z Green Lanterna. Ja wiem, że Geoff Johns fajnie pisał Green Lanterna, ale szczerze mówiąc nie mam jakichś wielkich oczekiwań względem tego komiksu. Nie wiem totalnie, czym to jest. Może po prostu zmieni się moje zdanie gdzieś tam wkrótce, ale nie wiem. Napiszcie w komentarzach, jeśli się mylę, jeśli, nie wiem, to jest najlepsze, co DC wydało w przeciągu, nie wiem, ostatnich 20 lat czy iluś, a ja po prostu bagatelizuję to wydanie. Z innych rzeczy klasyki DC pojawi się The Invincibles. Fajnie, bo no, ponownie Grant Morrison, podobno seria przedziwna, szalona, nietuzinkowa, ale spoko, jakby to, co wydaje Morrison, znaczy to, co jest, co pisał Morrison, zawsze jest ciekawe, więc chętnie to sprawdzę. Kolejny tom zawierający jakieś opowieści Alana Moore'a. Alan Moore jest wybitnym scenarzystą, również za styl, tak jak Straczyński. Oczywiście trochę inaczej, trochę lepiej, ale no jednak to są tacy twórcy, których po prostu fajnie się czyta tak ogólnie, niezależnie co oni napiszą, to wiecie, że napiszą takim językiem, że no będzie się to fajnie czytało, więc hej, fajnie, że będzie kolejny tom. I Łasuch, którego niedawno nadrobiłem w całości, będzie miał wielki powrót, ale szczerze mówiąc totalnie na to nie czekam, bo ta seria jest tak domknięta, że powrót wydaje mi się być trochę na siłę.
Ale może się mylę i może będzie fajnie. To znaczy, wiecie, jakby nie wykluczam, pewnie sprawdzę, ale boję się po prostu tego powrotu, co oni tam wymyślili. No i z ostatniej rzeczy, takiej najbardziej kultowej, czyli Batman Knightfall. Wiem, że jest wielki hype na to w necie. Wiem, że wszyscy na to czekają i może ja nawet sprawdzę. Natomiast szczerze mówiąc, to nie wiem totalnie, czego się po tym spodziewać. Wiecie, jakby kojarzę, że takawa seria była powiedzmy wydawana i wiem, że jest ważna dla postaci Batmana, ale jakby no to jest po raz kolejny Batman i ja się trochę obawiam, jaki ten Batman będzie. Ja już trochę dużo Batmana mam na rynku, więc jakby wiecie, fajnie, że się wszyscy cieszymy, ale jakby z dozą pesymizmu do tego podchodzę. To znaczy, wiecie, jakby chętnie sprawdzę gdzieś tam może, ale no zobaczymy. Jakby wiem, że ludzie się cieszą i ja się cieszę, że ludzie się cieszą i tyle. No i to w zasadzie tyle. Myślę, że chyba jakby wszystko udało mi się omówić. Mamy już ponad 23 minuty. Także jeszcze mój komentarz jakiś, co ja sądzę o tych zapowiedziach tak ogółem. Powiem wam szczerze, że kiedy wyszedłem z konferencji, byłem lekko zawiedziony. Sądziłem, że no wiecie, zaskoczą mnie czymś naprawdę cudownym, niesamowitym, niespodziewanym. Ale właśnie kiedy przeglądałem te zapowiedzi, przygotowując się do odcinka, czy chociażby no właśnie teraz mówiąc wam o tym, no to widzę, że naprawdę będzie mnóstwo tytułów, którymi warto się zainteresować, zarówno z tych komiksów współczesnych, jak i tych komiksów trochę starszych. I ja myślę, że przede wszystkim ta oferta jest o tyle ciekawa, że no każdy znajdzie coś dla siebie. Ja osobiście chyba najbardziej czekam mimo wszystko na Marvel Fresh, bo naprawdę jestem olbrzymim fanem tej linii i fantastycznie się ona prezentuje. Póki co no mało co mnie z tej linii tak ostro zawiodło. Może też przez to, że robię odpowiednią selekcję, ale no widzę, że gdzieś tam ta seria ma dużo fajnych tytułów, więc kibicuję jej. No ale też, no nie wiem, DC chociażby wydaje trochę tych starszych tytułów, jak chociażby Morrison, który no Morrison zawsze jest fajny. Czy chociażby kolejny tom z Białego Rycerza, czy z DCeased, czy Injustice. Także no jakby ciężko mi się trochę nie jarać na to, bo jednak jest tutaj dużo dobra i szczerze mówiąc, no myślę, że jeśli to jest gdzieś tam ten początek roku, gdzie jeszcze zobaczymy, jak to się rozłoży, nie wiadomo jeszcze jak w których miesiącach to będzie wyglądało. Natomiast hej, super to wygląda i jednak myślę, że na pewno będziemy mieli co czytać. A że Egmont no jakby jest no, największym graczem na rynku, no to fakt, że dostarczy nam tych pozycji dużo, będzie dość satysfakcjonujący. Także dzięki za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobała taka trochę dłuższa wypowiedź moja, gdzie praktycznie cały czas bez cięcia gadałem. Mam nadzieję, że niczego nie przekombinowałem, ani niczego nie pomyliłem. No i dzięki bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.